Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja to z małego miasta ziomal, ale gwiazda rock'n'rolla. Śpiewam do niej kontrola. I nie tańczy dancehalla. O kurde, misja siku. Patrzcie to, jaką maskę kupiłam. Maska z żaby, na mnie jest ona za duża, a na Kacpra za mała. Fajnie, że nałożyłam tą maskę na lewą stronę i ona już od podkładu jest brudna. Nakładam ją ponownie i idę tam ponownie, bo wyszłam dograć kawałek vlożka i wracam do Kacpiego, bo będzie jadł.
Co? Nudzi ci się?
No.
Mi się spać chce, więc się rozbijemy na pewno dzisiaj. Bo moje uszy łapią wiatr.
Mam jego kanapkę. Zjem ją sama. Kacpi? Ja ją zjem.
Czemu?
Bo jestem głodna i nie wzięłam swojej.
Nie ma problemu, tam jest kurczak, więc w końcu się przerzuci.
To musi trafić do kosza. Szłam w złą stronę, tam jest kosz.
Się oszalałaś w tej trasie, naprawdę.
Powiedział, że nie ma chusteczki i że pójdę, czy pójdę do niego po chusteczkę. Wow.
Już coraz bliżej gór. Tak naprawdę jesteśmy w Krakowie, do ekipy Freestyle jedziemy.
Przestań. Ja się dopiero, ja się dopiero obudziłam, a Kacpi mnie nagrywał, jak spałam i wygląda, jakbym umarła.
Tak jest.
Mam pomarańczową twarz i widać szyję i...
No to byś zobaczyła, to było piąte nagranie, które wyszłeś najkorzystniej, bo wcześniej to...
O, chciałam nagrać story i się wyłączyło?
Tak.
Niech to... <laughs> A cię, ja... Ale masz babę szczęśliwą.
No i to już jest druga reakcja, bo przed chwilą na vlogu tak samo się grała.
Ale na vlogu była taka bardziej, wiesz, taka... No dlatego musicie vloga obejrzeć.
Mm. Już uspokój się. Idziemy na łosypki.
Łosypki! A zobaczcie to. Jacuzzi, róże. Jezus, no pięknie. A ja mam tutaj mojego słonecznika, też go muszę wsadzić gdzieś, żeby nie umarł za szybko.
Dobra, bo chcę jeść.
Bym chciała jeszcze informację do osób, które są z Zakopanego. Przyjechaliśmy tu z Kacprem trochę, żeby odpocząć i nie chcę, nie chcę też zaraz jakiś komentarz, że jakieś gwiazdeczki w ogóle, ale są często sytuacje, że ktoś do nas, do nas podchodzi, więc chciałabym mega tak, żebyście ograniczyli te podchodzenie jak najbardziej, żebyście raczej nie podchodzili, jak nas gdzieś zauważycie i tym bardziej, żebyście nie przychodzili na przykład pod apartament czy coś takiego. Byłabym mega wdzięczna, bo chcemy sobie zrobić taki naprawdę weekend odcięcia się dosłownie od wszystkiego, także najładniejszy, oryginalny
Dzięki. Dzięki, nie musiałaś tak mówić.
potwór na talerzu.
Jak to się je, nie?
Ja, mój chłop, miłość z Zakopanem.
Miłość, miłość z Zakopanem. Tam.